Witam, aktualizacja warsztatowa. Trochę mnie nie było. Wróciłem z siłą. No i zobaczcie, ja tu płyn kiedyś w tym dziadzie wymieniałem. Jak miała chyba 2, a 3 lata gdzieś. I zobaczcie, ile tu jest takiego żużlu na tym. Nawet zobaczcie, tu jakaś korozja się pojawiła na tych wirnikach. No i najzwyklejszej w świecie pompa jest ok. Kurde. Mówię, może firmę zmienili. Widzicie, jak ona tu leciała, a i to tak zaczęło dopiero tak na wiosnę pokazywać. Z jesieni nie wiedziałem, o co to chodzi, że ten płyn uciekł, nie było nic widać. A to poobklejane kurzem. Takie coś dziwne, tutaj śrubka nie przeze mnie. Jeszcze się do niej nie dobierałem. I ona poszła na uszczelnieniu. I tak sobie myślę, jak to jest zrobione. Jak to jest zrobione, żeby było fajnie. Bo taką pompę może dałoby się jeszcze uratować. To ma oznaczenie. No, to jeszcze BTK ADC 12, to samo. To samo. Identyczna nowa jest BTK. I to jest wszystko jakoś tak. Tu naściągać. No to co? Tu też naściągać? To jak to się trzyma? Czy sprawdzimy sobie przy okazji? No i tak już jest nowa. Bo mówię, robota się napiętrzyła. Teraz nie będę jeszcze siedział, się zastanawiał nad naprawą pompy, ale może jakieś tutaj są uszczelnienia, może. Pytanie właśnie, jak ten wirnik jest osadzony, no na ośce i teraz właśnie nie wiem, czy to jest wsadzone i zaprasowane prasą, takim szpicem, tak to przynajmniej wygląda, i rozgniotło na boki i się trzyma, bo jako tako to chyba ona coś tam jeszcze by się chciała pokręcić. No ciężko mi teraz to będzie ustawić. Ciężko ustawić i coś nagrać. Tu łożysko.
Ten luz właśnie, co wam nagrywałem film, to może być na tych uszczelnieniach. No dobra, nie będziemy się zastanawiać. No i znikający płyn odkryty. Odkryty. No ale wyszło roboty w ciul. Jak wiecie, opryski, nie opryski, RSM-y, coś tam, coś tam. Jakieś jeszcze siewy mi to powychodziły, uprawy. Ja już nie chciałem tego rozbierać. Tak popatrzyłem, mówię, no będzie trochę <laughs> rozbierania. No i w sumie, kurde, może przejdźmy z tej strony. No i w sumie jakby to się ktoś zastanawiał, ile to rozbieranie, no to tyle. Wentylator trzeba sobie rozkręcić. No i teraz wiem, że już trzeba go rozkręcić. I właśnie robiłem patent na pasku. Co on tak tu nie chce wyostrzyć? No. No to jutro czyścimy, bo dzisiaj już późno. Jutro czyścimy i bierzemy się za składanie. Ja właśnie tu taki błąd popełniłem, że to wszystko sobie tutaj nie popuściłem na tym, nie? Wiecie, o co chodzi. Że sobie tego sprzęgła wiskotycznego i musiałem założyć pasek i zblokować tutaj kluczem i udało się to jakoś rozkręcić. A w środku, jak sobie wciągniecie wentylator na bok, to w środku też w tym kole są śruby, które tu trzymają. A to jeszcze może powiemy ciekawostkę. Będzie stała na pilniku, czy się wywróci. Pilnik był potrzebny, wywróci się. Za dużo przeciwwaga. No dobra, o. Tu mamy śrubeczki. Tu sobie tak kołku wchodzi. I on się tam, o, wkręca tutaj. I tu jest ciekawostka też. Chyba taka jak ta w pompie. Ja myślę, no to jak tutaj coś jest, no to wymienię łożysko i jedziemy dalej. No tak zawsze wyczyściłem, mówię, kurde. No ale gdzie ona jest? Mówię, co to kurde, na pewno jest. Od tamtej strony. Tylko mówię znowu, jak to wszystko schodzi. Coś ja przeczuwam, że to nie od parady ma jakąś tutaj nazwę. Pewnie BTK, no. Tak jest. Ja myślę, że to nie występuje, że samo łożysko, tylko jako cała część. No to jeszcze się kręci, no.
Żniwa będą tłuste, plony wysokie, ceny zadowalające. No to się jutro zadzwoni, się zapyta o to. Przy okazji, ile to będzie kosztowało. Pompa 1500 z uszczelką. To ile będzie kosztować trochę tego złomu? Pewnie z 1000 zł na pewno, nie? Dobra, tymczasem do usłyszenia.